Witajcie! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję, jak wykonać taki oto wzmacniacz stereofoniczny 2x15W na układzie TDA2030A. Zapraszam do oglądania. Tak wygląda schemat jednego kanału. Układ wykonany jest w oparciu o typowy schemat zawarty w karcie katalogowej kostki TDA2030A. Tutaj jest. Można wykorzystać na niej też inne kostki serii TDA, np. TDA2040 lub TDA2050, zwiększając moc wyjściową. Jego moc wynosi 15 W, nie przekracza 15 W, ale to w zupełności wystarczy. A jego największą zaletą jest to, że jest zasilany napięciem niesymetrycznym. Po prostu możemy go zasilać od napięcia 12, od 12 do 30 V. Jeszcze chciałbym dodać, że możecie sobie pobrać ten schemat, wzór ścieżek na płytkę oraz tutaj ten spis cały przyrządu możecie pobrać ze strony internetowej, do której link macie w opisie. No to co, na początku standardowo trasujemy sobie naszą płytkę. Bierzemy sobie nożyk do tapet i wycinamy. Dobra, no to na madło. Idziemy przełamać ten fragment. Poszło. Teraz szlifujemy ostre krawędzie. Dobra. No to teraz idziemy odtłuścić płytkę. Łokiż ty. Dobra. Trochę wody na gąbkę i dobra, ja już uważam, że płytka jest wystarczająco odtłuszczona. Teraz bierzemy sobie, no tu trochę mokro jest. Muszę to tu wytrzeć. No, bierzemy sobie nasz wydruk. Wykładamy płytkę.
Odwracamy. Wprasowujemy. Płytkę nagrzaną wrzucamy do zimnej wody z proszkiem. Aż parzy, parzy. No. I czekamy teraz tak około 5 minut, od 5 do 10. Udało się. Tak wygląda płytka. Zdzieramy delikatnie te resztki papieru, bo nam się tam płytka nie wytrawi w tym miejscu potem. Tak prezentuje się płytka gotowa już do wytrawienia. Proszę bardzo. Ja do wytrawiania używam takiego, ale to już chyba zresztą dobrze wiecie, że używam takiego podgrzewacza starego do butelek. Ustawiłem sobie tutaj taką temperaturę około 40 stopni czy 50. No i wrzucamy sobie naszą płytkę i czekamy. O, przemyjemy ją teraz trochę. Otwory w płytce mamy już wywiercone. Teraz pokryję tutaj te ścieżki kalafonią rozpuszczoną w rozcieńczalniku. Takim lakierem to pokryję. Najzwyczajniej kruszycie trochę kalafonii, zalewacie rozpuszczalnikiem i macie taki lakier. Niedużo się go daje, tylko żeby zabezpieczyć przed utlenianiem. O. I pozostawiamy do wyschnięcia.
Tak oto prezentuje się już zlutowany przeze mnie wzmacniacz. Chyba jedyne co zostało, to przykręcić mi jeszcze ten układ do radiatora. Ja użyłem takiego ze starego zasilacza. Myślę, że będzie git. Dam jeszcze trochę pasty pod to, chociaż myślę, że nie trzeba, ale dla bezpieczeństwa dam, przykręcimy i wytestujemy, czy nasz układ w ogóle zadziała. Dobra, a więc cały układ mam już tutaj podpięty i gotowy do testów. Zasilanie od 12 do 30 V. Ja sobie tutaj na moim zasilaczu ustawimy sobie, nie wiem, tak pośrednio, ustawimy sobie, no niech będzie 27 V, ale działa równie dobrze od 12. O, już tam jest niski pobór prądu w stanie jałowym. Prawy głośnik, jeden głośnik, impedancja 4 ohmy. Taki oto głośniczek. Tutaj mam na dwóch przewodach tutaj wpięty do wzmacniacza. I lewy głośnik też ma impedancję 4 ohmy, 35 W. Ja jeszcze się posłużę moim przedwzmacniaczem, czyli go sobie tutaj wpiąłem. Jeśli chcecie wiedzieć, jak go zrobić, no to link macie w opisie. Pokazywałem w jednym z odcinków, jak zrobić taki fajny przedwzmacniacz. Ten transformator to właśnie zasila ten oto przedwzmacniacz. Tutaj mamy wejście z komputera, tu, cinczem, tu, tutaj mamy wyjście do wzmacniacza. No i tak to się prezentuje. No co, włączymy teraz jakąś muzykę i zobaczymy, jak to pójdzie nasz wzmacniacz, jak będzie grał. Gra naprawdę głośno. Wysokie tony.
Ja ci tak, <laughs> ten głośnik chce wylecieć z tego pudełka, musiałem go ręką przytrzymać. No, jak widzicie, gra dobrze. Dobra, mamy już podpięte te tutaj kolumny. Zobaczmy, jak to gra. O wiele głośniej, tyle wam powiem. Strasznie głośno. Włączymy sobie jeszcze coś mojego. Pobór prądu nie jest aż tak duży. A teraz, żeby wam zaprezentować, że działa nie tylko na 30 V, zjeżdżam sobie z napięciem. Cały czas gra tak samo. I cyk, 12 V. Da się? Da się. Dobra, no to to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli odcinek wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Naciśnijcie dzwoneczek, żeby wam powiadomienia przychodziły o różnych fajnych odcinkach. No i piszcie, czy mam zrobić głośniki komputerowe, bo właśnie chcę wykorzystać ten oto układ do stworzenia głośników komputerowych. No także piszcie propozycje. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!